Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, ósmego kwietnia, w środę. Zobaczcie, jaka piękna pogoda, ale piękna pogoda. No ludzie teraz będą mieli naprawdę ciężkie życie z tą pogodą, bo ta pogoda będzie ich trochę tak denerwować. No wytrzymać w domu to jest ciężka sprawa, a jest tak cieplutko w tej naszej kochanej Polsce. To powietrze niezbyt czyste, ale zawsze polskie, nie? Moi drodzy, na początku chciałbym wam serdecznie podziękować pani Teresko, kochana droga, pani Małgosiu, Małgorzato, panie Pawle, no drogi panie Pawle, nie mogę być kochany, no bo to tak dziwnie zabrzmi. Panu, panie Dariuszu i panie Bartku, Bartłomieju. Bardzo wam serdecznie dziękuję. Moi drodzy, w obecnej sytuacji wasza pomoc jest naprawdę bezcenna dla mnie, ponieważ, no wiecie jak jest teraz y, wirus i bezrobocie, dlatego bardzo wam serdecznie dziękuję. Postaram się jakoś wynagrodzić i każdego, kto by chciał wesprzeć moją, moją pracę na tym YouTubie, bardzo serdecznie zachęcam, bo to zostanie wszystko wynagrodzone i dziękuję wam bardzo, moi drodzy. Jesteście wspaniali. Ja zawsze będę przypinał te, te numery konta i PayPala. Ja się nie kryję z tym, że wasza pomoc finansowa jest po prostu na wagę złota. Na wagę złota. Nie chcę jakichś wielkich zbiórek urządzać, ale taką małą zbióreczkę, czemu nie? I powiem wam jeszcze, że yy, coś chciałem powiedzieć, kurczę, i mi z głowy wyleciało. Aha, bo, no bo teraz są święta. No teraz są święta i, i chciałbym dla tych osób y, wierzących, które teraz trochę to przeżywają, bo wiecie, no do kościoła nie mogą iść i tak dalej, spowiedzi. Chciałbym wam urozmaicić ten czas i Wielki Piątek, sobotę i niedzielę wrzucę takie filmy, nie przeze mnie zrobione, ale przez moją taką znajomą, która jest y, obeznana w tych tematach i postaram wam się no urozmaicić, urozmaicić jakoś, jakoś ten dzień, przepraszam, język mi się plącze. A dla tych, którzy nie są wierzący, ja was też bardzo szanuję i jesteście też dobrymi ludźmi. To, że nie jesteście wierzący, wcale nie oznacza, że jesteście jacyś gorsi. Dla was może coś w przyszłości też zrobię specjalnego. Chciałbym, żebyście się szanowali nawzajem. Jest taki czas, jaki jest. W zeszłym roku była ta katedra, teraz jest co innego. Zawsze na te święta Wielkiej Nocy tak przypada coś, dzieje się jak się dzieje. Zatem no bardzo was zachęcam. Ja sobie też przy okazji troszeczkę może zrobię przerwę od tego YouTube'a, od tych tematów. No, to chyba na tyle i teraz zaczynamy, moi drodzy, konkrety.
Wiecie, ile osób w dwa tysiące trzecim roku zmarło przez upały we Francji w sierpniu? piętnaście tysięcy. piętnaście tysięcy osób, bo były duże upały powyżej czterdziestu stopni Celsjusza, ale nikt świata nie zatrzymał. Wszystko działało. Teraz nawet lotniska nie działają. Dziwne, nie? Na moje oko, od początku już, ale to jest tylko moje prywatne zdanie. No bo ja wiecie, ja zawsze moje prywatne zdanie. To jest tylko moja prywatna opinia, także jak ktoś chce, to może wierzyć, nie to nie. Jest drugie dno i to jest pewne dla mnie. W całej tej sytuacji. Wszystkiego to, co się teraz dzieje. Nie oglądajcie telewizji, nie wierzcie w to, co jest w telewizji. Jest drugie dno tego wszystkiego. Ja teraz nie będę mówił, jakie jest drugie dno. Wy wszyscy ci bardziej tacy obeznani wiecie. I teraz słuchajcie, bo... <clears throat> O, chrypka. Grupa Bilderberg, no tak ładnie to jest nazwane, Grupa Bilderberg lub Klub Bilderberg. Międzynarodowe Stowarzyszenie Osób ze świata polityki i gospodarki organizujące coroczne spotkania, w których bierze udział od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu zaproszonych osób złożonych z najwyższej rangi polityków, premierów, ministrów, przedstawicieli monarchii, członków zarządów wielkich tych wszystkich państw, korporacji i wszystkiego. Czyli wszyscy ci ludzie, którzy rządzą w swoich państwach, a na przykład wszyscy ci globaliści, Rothschildowie też, moi drodzy. Ale od czego zaczniemy? Ano w dzisiejszym odcinku zaczniemy od tego, że ludzi na świecie jest po prostu za dużo. Moi drodzy, generalnie chodzi o to w tym wszystkim, że ludzi jest za dużo. Załączę wam link do tego materiału, który teraz widzicie w opisie pod filmem. Tam sobie będziecie mogli szperać, sprawdzać każde państwo, daty i tak dalej, bo teraz, żeby to wszystko mówić, to musiałbym poświęcić na ten film dwadzieścia cztery godziny. Także no, nie macie tyle czasu, ja też nie mam tyle czasu. Czyli tak, zobaczcie. Tutaj jest strona, gdzie macie podaną aktualną liczbę ludności, ludzi, nie? siedem miliardów siedemset siedemdziesiąt pięć milionów z groszami. Tutaj macie pokazane, ile jest narodzin dziś, ile zmarło. Zobaczcie, jest dwieście siedemdziesiąt tysięcy, yy, przepraszam, dwieście siedemnaście tysięcy do tej pory. dziewięćdziesiąt jeden tysięcy zmarło. Tak rośnie o sto dwadzieścia pięć, jest więcej narodzin tysięcy niż, niż śmierci. Tutaj macie w tym roku, ale o co chodzi? Zobaczcie liczbę, jeśli chodzi o państwa, Chiny, miliard czterysta trzydzieści osiem milionów, ale Indie, zobaczcie, jak Indie gonią Chiny. Tak naprawdę za kilka lat, ja wam zaraz pokażę za, pokażę za ile lat, bo to będzie wszystko pokazane. Indie przegonią Chiny. U S A też idzie w górę. Patrzcie teraz, jak zwiększyła się liczba ludności na świecie. Zobaczcie. Tutaj, w porównaniu do tych wszystkich lat.
Z przeszłości, średniowiecze. Zobaczcie, jak to idzie w górę. W dwa tysiące pięćdziesiątym będzie nas dużo, dużo więcej. I teraz patrzcie na to, jak się zwiększała liczba ludności na świecie. dwa tysiące dwudziesty siedem miliardów siedemset dziewięćdziesiąt cztery. W roku dwutysięcznym było nas sześć miliardów sto czterdzieści trzy miliony. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym niecałe cztery i pół miliarda. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym dwa miliardy. Zobaczcie, jak to się zwiększało. Zobaczcie, ilu nas jest. Nas jest po prostu za dużo, moi drodzy. A teraz zobaczcie, jakie są prognozy przy tym tempie, które ma teraz miejsce. W dwa tysiące pięćdziesiątym roku będzie nas dziewięć miliardów siedemset trzydzieści pięć. dwa miliardy więcej. dwa miliardy więcej. Za trzydzieści lat. Ile było trzydzieści lat temu? W roku dziewięćdziesiątym dwa i pół miliarda mniej. Czyli tak to się zwiększa, moi drodzy. A teraz wam coś jeszcze pokażę. Zobaczcie, jak to wygląda w Chinach. Tutaj macie, zobaczcie, tutaj macie pokazane. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, czyli trzydzieści lat temu, było miliard sto siedemdziesiąt ponad milionów i tutaj stoi, od tego czasu stoi, zobaczcie. A jak to będzie wyglądało w przyszłości? W dwa tysiące pięćdziesiątym roku będzie mniej niż teraz. Od dwa tysiące trzydziestego piątego będzie spadać powolutku liczba ludności w Chinach. A teraz sobie weźmy pod uwagę Indię. Patrzcie na Indię. To są bardzo ciekawe liczby, to co się tutaj wyrabia. Prawie miliard czterysta milionów. Tak szybko rosła liczba ludności w Indiach. W dziewięćdziesiątym piątym roku było czterysta milionów mniej. Zobaczcie, jak to szybko rośnie w Indiach. W roku dwutysięcznym był miliard pięćdziesiąt, prawie sześćdziesiąt milionów. Teraz jest prawie miliard czterysta. Zobaczcie, ile będzie ludności w Indiach w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Miliard sześćset trzydzieści dziewięć milionów ludzi, moi drodzy. Miliard prawie siedemset w samych Indiach. Zobaczcie, jak to szybko idzie w górę w Indiach. Teraz bierzemy sobie na przykład, zobaczcie, tu macie wszystko pokazane, patrzcie. Tu jest na plusie. Na plusie, wszędzie jest na plusie, zaczyna się na minusie od Japonii, czyli w Japonii już jest ten przyrost naturalny mniejszy. We Włoszech jest mniejszy. Zobaczcie, tu klikamy sobie na przykład Włochy. Tam jest bardzo dużo ludzi starszych. Zobaczcie, tak zmniejsza się liczba ludności we Włoszech. Oni mieli w dwa tysiące piętnastym więcej ludności. Jeśli patrząc na te wszystkie dane, statystyki, to w dwa tysiące pięćdziesiątym roku we Włoszech będzie no, o sześć milionów będzie mniej, pięćdziesiąt cztery miliony. Średnia wieku we Włoszech osiemdziesiąt cztery lata. Teraz jest duża liczba zgonów, tak? A jak to wygląda w Polsce? Zobaczcie. Tutaj macie, które państwa się najszybciej rozwijają teraz. Afrykańskie, zobaczcie, Kenia, Uganda, trzy ponad, Sudan, Irak też ma dużo, Afganistan ma dużo. Zobaczcie, te państwa się najszybciej rozwijają teraz pod względem ludności. Mozambik, Ghana, Jemen, Madagaskar.
Kamerun, Wybrzeże Kości Słoniowej, nawet w Australii. Ale gdzie tu jest Polska? Zobaczmy. Klikniemy sobie Polskę. Oczywiście na minusie. Zobaczcie sobie. Teraz sobie weźmiemy Polskę. Ja wam coś pokażę. W Polsce aktualnie według tych wszystkich statystyk jest trzydzieści siedem milionów osiemset czterdzieści sześć tysięcy. Zobaczcie, jak to wyglądało. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku było więcej ludzi w Polsce niż teraz. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Nawet w osiemdziesiątym piątym było niewiele mniej. Zobaczcie, jak to rosło. pięćdziesiąty piąty, dwadzieścia siedem. Największy przyrost był tutaj w latach osiemdziesiątych, siedemdziesiątych. Ale ile będzie Polaków w dwa tysiące pięćdziesiątym? Ano trzydzieści trzy miliony. Ponieważ tutaj w tym przypadku akurat jest, no, migracja. Ludzie wyjeżdżali, uciekali, dlatego ten przyrost jest jaki jest, no. Ale liczba urodzeń też ma wielkie znaczenie. I w dwa tysiące pięćdziesiątym roku będzie nas, no, trzydzieści trzy miliony Polaków. No ale Polaków już teraz mniej, już jest teraz dużo obcokrajowców. Nie wiem, jak oni to liczą, czym oni się kierują, bo tu z Polską jest trochę to wszystko pogmatwane, ale sprawdzajcie sobie te, te, tę stronę sobie sprawdzajcie, bo to jest naprawdę przydatne. Zobaczcie, tu macie wszystkie państwa. Wszystkie państwa macie. No wszystko macie tutaj pokazane. Tutaj macie nawet, yy, widzicie, państwa na żywo. U S A, Niemcy. Zobaczcie, jak to było w Niemczech. Jak to się zmieniało. osiemdziesiąt trzy miliony w Niemczech jest. Jeśli chodzi o Niemcy, to rośnie. No cały czas rośnie w Niemczech. Teraz jest osiemdziesiąt trzy siedemset tysięcy. Będzie spadać, będzie spadać, ale bardzo powoli. W dwa tysiące pięćdziesiątym ma być osiemdziesiąt milionów. Europa się wyludnia. Zobaczcie, to jeszcze były dane, jeśli chodzi o kontynenty. Gdzieś tutaj było. Zobaczcie. Europa siedemset czterdzieści siedem milionów, Azja prawie pięć miliardów, już będzie Afryka, miliard trzysta. Wszystko macie, wszystkie statystyki tutaj, zobaczcie. Ja tak sobie ostatnio myślę, no, że ten Bilderberg to tak... Co oni tam robili w dwa tysiące dziewiętnastym roku? Po co oni się tam spotkali w dwa tysiące dziewiętnastym roku? A może sobie już omówili, co będzie się działo, tak żeby, żeby to jakoś wyglądało, nie? Żeby zresetować sobie ekonomię całego świata, bo tak mnie zastanawiało, to było chyba w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Takie trochę było podejrzane. W dwa tysiące dziewiętnastym roku to spotkanie Bilderberga, nie zrobiłem o tym filmu, ale było dosyć dziwne. Dziwne to wszystko. Miałem złe przeczucia. Po prostu coś mi się wydawało, że, że coś się szykuje, moi drodzy. I teraz tak. Projekt N S S M dwieście. Opracowany przez Henry'ego Kissingera. Henry Kissinger, nie wiem, czy wiecie, kim jest, kim był ten pan, przewodniczący Rady Bezpieczeństwa Narodowego Stanów Zjednoczonych, pochodzenia wiadomo jakiego, narodu wybranego, doradca wielu prezydentów U S A, członek spotkań grupy Bilderberg.
i Komisji Trójstronnej. Był bliskim przyjacielem dynastii bankierów Rothschild. Plan Kissingera M S S M dwieście został przyjęty jako oficjalna polityka U S A przez prezydenta Forda w siedemdziesiątym piątym roku. Odtajnili ten projekt siódmego marca osiemdziesiątego dziewiątego roku. A oto cytat z tego projektu pana Kissingera. W tym raporcie, słuchajcie, wyludnienie powinno być priorytetem polityki zagranicznej wobec trzeciego świata, ponieważ gospodarka U S A będzie wymagała dużej i rosnącej ilości minerałów z zagranicy, zwłaszcza z krajów mniej rozwiniętych. A o tym też pewnie wiecie, Christina, pani Christina Figueres, sekretarz wykonawczy Konwencji Narodów Zjednoczonych w sprawie zmian klimatu, stwierdziła, że Ziemia jest już za bardzo obciążona ludźmi i powinniśmy przyjrzeć się planom wyludnienia planety. Na pewno możemy coś zmienić, prawda? Możemy zmienić te liczby. Naprawdę, powinniśmy dołożyć wszelkich starań, aby zmienić te liczby, ponieważ już dzisiaj przekraczamy możliwości nośne planety i powinniśmy zrobić wszystko, co tylko jest możliwe. Moi drodzy, popatrzcie sobie na to jeszcze raz, ja wam pokazałem te, te statystyki. Jest nas prawie osiem miliardów. My zwyczajnie się nie mieścimy już. Ja wiem, że ktoś powie, ale no jest dużo wolnej przestrzeni. Jest wolna przestrzeń, ale my, to jest tak, jakbyście mieszkali w domu, byłoby was pięcioro i nagle wprowadziłoby się kilka dodatkowych osób, trzy, cztery osoby. Nie mielibyście miejsca już, a nie moglibyście dobudować kolejnego pokoju. Tak samo jak nie możemy dobudować, zwiększyć objętości kuli ziemskiej. I teraz sobie pomyślcie, nas jest po prostu za dużo. Dla mnie jest okej, bo mi to nie przeszkadza. Ale nas jest za dużo dla tych ludzi, którym to przeszkadza. I powiem wam jeszcze, że z tymi szczepionkami to będzie tak, że będziemy musieli się zaszczepić, ponieważ to będzie nakaz. To będzie rozkaz. I my nie będziemy mogli się jakoś z tego wykręcić. Dostaniemy, nie wiem, karę, siłą nas do tego zmuszą. Tak jak jest teraz, no za wyjście z domu dostajecie za spacerek trzydzieści tysięcy, to wtedy nie dostaniecie. Oni wam powiedzą, że narażacie innych i musicie to zrobić. To jest najgorsze w tym wszystkim, że te szczepionki będą obowiązkowe. One naprawdę będą obowiązkowe. Nie wiem, jak oni to wymyślą, jak oni ten problem rozwiążą, ale oni nas po prostu siłą wezmą. Serio. To jest najgorsze w tym wszystkim, że to napięcie, które teraz ma miejsce, jest tak olbrzymie, jest tak mocne, jest tak silne i te naciski są takie potężne, że wszyscy już czekają na to z utęsknieniem. No może poza mną i poza innymi ludźmi, którzy są świadomi, bo to będzie więcej szkody niż pożytku w tych szczepionkach. Serio wam mówię. To będzie idealna taka metoda, żeby nas zmniejszyć liczbę, ponieważ no w szczepionce coś tam będzie i będziemy... Ja wiem, że ktoś teraz pomyśli, <laughs> haha, jakie pierdoły opowiada, ale odpłynął, odfrunął. Nie, to nie są pierdoły. Pierdoły. Pierdoły to z-, dla tych, którzy twierdzą, że bocian nas przyniósł. Bocian. O może kula ziemska jest płaska. Dobra, niech ktoś wierzy w to, okej, dobra, ale no bądźmy poważni, jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku. Kula ziemska, sama nazwa wskazuje, jest kulą. Ale dobra, ja wszystkich szanuję, wszystkich, nawet ci, którzy twierdzą, że jest płaska, dobra. Najgorsze jest to, że no szczepioneczki będą obowiązkowe. Moi drodzy, dobra, to by było na tyle, pozdrawiam was bardzo serdecznie, ja już jestem zmęczony całą tą y, sytuacją, naprawdę ja potrzebuję sobie odpocząć, sobie odpocznę teraz, bo można zgłupieć, naprawdę można zgłupieć. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, że to nie jest nic, jakiś tam przypadek, wszystko jest dobrze uknute i tak dalej. Wiecie dokładnie, o co chodzi, więc tutaj oczywiście to są tylko moje słowa, jakieś przemyślenia, ale wydaje mi się, że jednak mam rację, chociaż trochę, nie? Tak mi się wydaje, że jednak trochę racji mam. A żeby trochę wyjaśnić bardziej tych wszystkich Bilderbergów i to wszystko, to zrobię inne odcinki, to było tak trochę wszystko po trochu wszystkiego, żeby, żeby to jakoś omówić, a w następnych odcinkach będę już to tłumaczył tak, no będę robił filmy poświęcone temu i temu. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i do usłyszenia, cześć.